Cześć! W tej lekcji opowiem Wam o aspekcie. Ale nie o aspekcie na poziomie A1, czyli robić, zrobić, ani nawet nie o aspekcie na poziomie A2 czy B1, ale o aspekcie na poziomie około B2. I ten filmik, inspirację do tego filmiku znalazłam w jednym z komentarzy pod moim dawnym filmikiem o stronie biernej. To był filmik o tym, że coś zostało zrobione przez Marka. I w tym filmiku, tym poprzednim, o stronie biernej, pojawiło się zdanie: nie zostaliśmy zaproszeni. Na przykład nie zostaliśmy zaproszeni na tę imprezę. Nie zostaliśmy zaproszeni na to wesele. I jedna osoba w komentarzu pod tamtym filmikiem zapytała, czy możliwe byłoby zdanie to samo, ale w aspekcie niedokonanym, i propozycja tego zdania to nie byliśmy proszeni. No i <laughs> teraz przeanalizujmy to i odpowiedzmy na to pytanie, czy te dwa zdania są swoimi odpowiednikami, aspekt dokonany i aspekt niedokonany. Najpierw to zdanie wyjściowe, czyli nie zostaliśmy zaproszeni. Nie zostaliśmy zaproszeni. I teraz ta osoba, którą serdecznie pozdrawiam, w komentarzu proponuje aspekt niedokonany: nie byliśmy proszeni. Nie byliśmy proszeni. I teraz pytanie do Was, czy te dwa zdania, które pokazałam, są swoimi odpowiednikami aspektowymi? Czyli tutaj niedokonany, a tam dokonany. Jak możecie się domyślić? Nie. I jeżeli to, o czym teraz będę mówić, jest dla Was nowe, dziwne, trudne, bardzo trudne, to znaczy, że jeszcze nie jesteście gotowi do tego, żeby zdawać egzamin na poziomie B2, nie mówiąc już o C1. Bo to, o czym mówię, to jest coś, co musicie znać świetnie na poziomie B2, a na C1 to już w ogóle. Więc spójrzmy na czasownik zaprosić. Zaprosić, od tego pochodzi forma nie zostaliśmy zaproszeni. I teraz jak wygląda aspekt niedokonany? Aspekt niedokonany to zapraszać. Zaprosić, zapraszać. Zaprosić dokonany, zapraszać niedokonany. Więc nie zostaliśmy zaproszeni, a niedokonana wersja tego zdania to nie byliśmy zapraszani. Na przykład raz nie zostaliśmy zaproszeni na wesele, albo nigdy nie byliśmy zapraszani na wesela. Dokonany, niedokonany. Natomiast to zdanie, nie byliśmy proszeni, Tutaj nie ma czasownika zaprosić, zapraszać. Tutaj jest czasownik prosić, niedokonany, który ma swój odpowiednik dokonany poprosić. Nie zostaliśmy poproszeni, nie byliśmy proszeni. Więc niedokonany, nie byliśmy proszeni o zrobienie czegoś, dokonany, nie zostaliśmy poproszeni o zrobienie czegoś. Więc widzicie, że to pytanie, które pojawiło się o aspekt, o dokonany, niedokonany wariant tego samego zdania, nie ma takiej prostej odpowiedzi. To odpowiedź jest taka, że czasownik zaprosić, zapraszać, te dwa czasowniki tworzą parę aspektową, zaprosić, zapraszać, zaprosić, zapraszać i musicie je znać świetnie, nie tylko w formie podstawowej, ale też odmienione. I poprosić, prosić, poprosić, prosić, poprosić, prosić. To jest druga para aspektowa, czyli całkowicie inny czasownik. No i teraz jeszcze wracając do tego pytania, czy w kontekście zapraszania się nawzajem na imprezy, wesela i tak dalej możemy powiedzieć, nie byliśmy proszeni? Nie odpowiem na to pytanie tak jednoznacznie. Odpowiem tak. Niektórzy tak mówią, są to nieliczne osoby. Mnie taka fraza, nie byliśmy proszeni na coś, na imprezę, kojarzy się z osobami raczej starszymi. Wyobrażam sobie, że moja starsza ciocia albo moja babcia mogłyby tak powiedzieć. Natomiast jest to bardzo mały procent osób, które tak mówią i nie polecam Wam ogólnie konstrukcji, które są nietypowe, może troszeczkę archaiczne, czy poprawne, czy nie, tutaj się nie chcę deklarować, ale takie właśnie nietypowe, które przykuwają uwagę. No i teraz ktoś, na przykład egzaminator, nie będzie wiedział, czy Wy używacie tej konstrukcji, bo chcecie pokazać, że znacie jakieś niuansiki w języku polskim, czy może używacie tej konstrukcji, bo nie wiecie, że czasownik zaprosić, poprosić, <laughs> zapraszać, prosić to są kompletnie inne czasowniki. Więc ostrzegam Was przed tymi niuansikami, których poprawność trudno tutaj odpowiedzieć na to pytanie, czy nie byliśmy proszeni w kontekście zapraszania, czy to jest poprawne, czy nie. Więc nie polecam Wam takich konstrukcji. Trzymajcie się tego, co pewne i czego używa większość Polaków. Więc pamiętajcie o tym. Aspekt na poziomie B2 to jest coś, co musicie świetnie znać. Musicie znać pary aspektowe, widzieć różnice między różnymi czasownikami. Musicie je też umieć odmieniać. I to nie jest coś, czego się nauczycie na kilku lekcjach, nawet na jednym kursie. To jest coś, czego musicie się uczyć stopniowo, tygodniami, miesiącami, jeśli nie latami. I po prostu musicie w swojej polszczyźnie gromadzić te pary aspektowe czasowników. To na dzisiaj wszystko i miłej nauki.